Jest takie, o kurwa!
<laughs>
<laughs> Ty chłopaki, chłopaki, stójcie! Nie! Siema!
Siema, gdzie jedziecie?
Aha.
No kurwa! No.
Ogólnie to do was.
O, ogólnie to do was, no.
Nie no kurwa, ja wysiadam, idę wam wpierdolić.
Jechaliśmy do was na kawę.
Co?
Jechaliśmy do was na kawę. Odsuń się, kurwa, lepiej.
Aha, a my do was!
Co?
Odłóż to kurwa
No.
Rozjebałeś mi
lepiej!
Lepiej to kurwa odłóż ty.
samochód.
Dobra, o, ogólnie to pilnuj swoich, bo są bardzo szczekający.
To nie trzeba było się wpierdalać w mój
A trzeba znać swoje miejsce.
On parasolem
samochód.
Dobra, trzeba znać swoje miejsce.
chodzi, o chuj ci chodzi! Na deszcz jest przygotowany.
No to trzeba znać właśnie swoje miejsce.
Chcecie, żebyśmy wam przyjechali na bazę kurwa we wszystkich, czy co?
Dobra. No, akurat tam jechaliśmy.
My też możemy.
<laughs> A my jechaliśmy do was, ej!
<laughs> Taka różnica, że my wiemy, gdzie macie bazę, a wy nie, gdzie my mamy bazę.
<laughs> Taka różnica, że my
<laughs>
No jak nie wiemy.
również wiemy.
No dobra.
Tutaj kurwa stoi.
No to w takim razie wy jedziecie sobie do nas, skoro wiecie, a my pojedziemy sobie do was, dobra?
O nie, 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 nie.
Nie, nie,
O, czyli
Zobaczymy, kto dojedzie
nie.
chyba nie wiecie jednak.
do kogo.
Czyli chyba... Nie no, skoro wiecie, gdzie mamy, no to
Nie.
Wsiadaj do tej swojej fury, jedź.
będzie kontratak. <laughs>
Dobra, wsiadaj, wypierdalaj, do widzenia.
No wsiadaj, wsiadaj pierwszy.
No wsiadaj. Ja chcę wam szybę wypierdolić, bo wy mi wypierdoliliście jedną szybę.
Nie, nalegam, nalegam, wsiadaj paniusiu.
Dobra, bo zaraz ci wypierdolę łeb, co ty na to. Stój w miejscu.
Okej, dobra.
I...
Ja chcę wyrównać po
Dobra.
Stój, chodź, chodź.
prostu rachunek, jeśli chodzi o szyby.
Robimy...
Master!
Robimy pacyfistycznie.
Chodź.
Idziecie sobie w swoją stronę, a my w swoją stronę.
Okej, ale dajcie mi jedną szybę wybić.
Czysty pacyfizm. Nie, nie! Sam, sami się w nas jebali.
Tak, bo wy mi... Je...
Diamond, pilnuj swoich.
Wy się wjebaliście.
Pilnuj swoich. Ja chcę tutaj pacyfistycznie, to się źle skończy.
Wy się wjebaliście.
Jeśli dotkniesz
Chodź, master.
We mnie.
kurwa tej szyby, to ci odstrzelę kolegę.
Ja zaparkowałem do wieża.
Drożdżu, ty spójrz na
A wiesz o to, że gościu
Diamond, uspokój
swoją kurwa
Dobra.
swojego kurwa, bo będzie niemiło.
kamizelkę, czy ją masz w ogóle.
Słuchaj, master, ja cię szanuję, ale spójrz na drożdża. On ma dubeltówkę na hita twojego dowódcę, więc...
Ej, a drożdżu przypadkiem kamizelki kuloodpornej nie zapomniał? Tak mi się coś wydaje.
Ja tego nie...
Ale mogę się mylić.
Jeden strzał i po tobie, kamizelka nic mu nie pomoże.
powiem ciekawostkę. Jest jeden problem.
Jeden strzał to bardziej po nim.
Bo ja do nikogo nie mam szacunku, nawet do niego. Do ciebie w takim razie też.
Dobra, chłopaki, jedno wyjście. Albo sobie stąd idziemy, rozchodzimy się, albo będzie, no gorzej.
Wsiadaj do tej swojej furki, wsiadaj, uciekaj do naszej bazy,
No, wsiadajcie, wsiadajcie,
Pierdalaj, drożdżu.
jedź.
chłopaki.
Oj, chyba cię kolega zostawił.
No cóż, na pewno jedzie
<laughs>
Chcecie mnie podwieźć?
do nas. <laughs> Stój, kurwa, stój w miejscu.
Allahu Akbar!
Nie no.
O, ty skurwysynie.
Ty kurwo! To niezłe pacyfistyczne podejście ci powiem, Najden. Doceniam,
Dobij kurwę.
Zdychaj, kurwa, trzeba było pilnować swoich.
kurwa, pac...
Trzeba było pilnować swoich. Essa, drożyca.
Dobra, <laughs> lutuj go, lutuj, drożdżu, kurwa, kocham cię.
<laughs> Bierz, bierz resztę, nie mam miejsca, bierz resztę.
Ale to było piękne. Weź sobie kamizelkę kuloodporną.